Rysunek przedstawia siły działające na bryłę toczącą się w dół równi. Są to ciężar jej, reakcja podłoża R oraz nacisk bryły na podłoże N. Wypadkowa dwóch sił R i Q to siła przeze mnie zaznaczona na niebiesko. Gdy byliśmy przy zadaniach, w których klocek ślizgał się wzdłuż równi, siłę F nazywaliśmy siłą zsuwającą. Pozostaniemy przy tej nazwie. Ponieważ siła N nie jest przyłożona do bryły, nie ma wpływu na jej ruch, chowamy tę siłę, ale rysujemy siłę tarcia. Siła tarcia odpowiada za to, że bryła toczy się, a nie ślizga. Zwróć uwagę, w kierunku ruchu działają więc na bryłę dwie siły F i T. Piszemy dynamiczne równanie ruchu postępowego bryły, czyli drugą zasadę dynamiki. MA równa się F minus T. F jest równe mg sinus alfa. Z tego trójkąta to wynika. No i bryła jeszcze się obraca, a więc jest jej ruch obrotowy, który zawsze odbywa się pod wpływem wypadkowego momentu sił działających. Działają dwie siły, zatem popatrzmy na momenty sił. Siła F przechodzi przez oś obrotu i jej ramię jest równe 0. Moment siły F jest też równy 0. Pozostaje tylko moment siły tarcia. Zastosuj regułę śruby prawoskrętnej i znajdziesz, że moment siły T jest prostopadły do płaszczyzny rysunku i skierowany w jego głąb. R małe to ramię siły T. Piszemy drugie prawo, drugą zasadę dynamiki dla ruchu obrotowego bryły. No, mamy wypowiedzieć się o czasach. W tych dwóch równaniach nie mamy czasu. Co jest wspólne dla wszystkich trzech brył? Jaka wielkość, w której by występował czas? No oczywiście jest to droga przebywana przez te bryły. Od szczytu równi do podstawy każda z nich przebywa droga S równą AT kwadrat przez 2. Ruch każdej z nich jest jednostajnie przyspieszony bez prędkości początkowej. Koniec analizy fizycznej. Te trzy równania trzeba rozwiązać. Czas występuje w ostatnim równaniu. No jeśli weźmiemy czas, wyznaczymy z tego równania, no nie wyznaczymy, bo nie znamy A, ale A możemy wziąć z równania drugiego, ale tu niewiadomą jest siła tarcia. No to siłę tarcia weźmiemy z pierwszego. Odwracamy drogę postępowania. Z pierwszego wyznaczamy siłę tarcia. Mając siłę tarcia, wstawiamy do drugiego, mnożąc prawą stronę, czyli T przez R małe. Zwróć uwagę, że przyspieszenie liniowe bryły A występuje w dwóch miejscach. Przenosimy iloczyn z prawej strony, zmieniając znak na lewą, wyciągamy A przed nawias, mnożymy jeszcze po drodze przez R i znajdujemy przyspieszenie. Mając przyspieszenie, idziemy do ostatniego równania. Wyznaczamy czas, występuje tutaj A, wstawiamy A i popatrz, co ciekawego występuje w tym równaniu.
W tym równaniu wszystkie wielkości poza I0 są wspólne dla każdej bryły, a więc przebywana droga mr kwadrat, mgr kwadrat sinus alfa. Różnica występuje tylko tu. Zatem czas pokonania równi będzie największy dla bryły, która ma największy moment bezwładności. Która to jest bryła? Obręcz. A zatem dla obręczy moment bezwładności jest większy od walca i większy od kuli. Z tego powodu ta sama nierówność dotyczy czasów. Obręcz będzie toczyć się najdłużej, walec krócej, a najkrócej będzie pokonywać odległość, długość równi kula.